Państwo, nadal się nazywam się Kononowicz Krzysztof. Imienia i nazwiska nie zmieniłem do tej pory. Szanowni Państwo, kochani moi, młodzi, przyjaciele, drodzy, starsi, wszyscy dorośli. Chcę zaapelować do Was, może ktoś ma wielką biedę, czy coś takiego, w sprawie różnych spraw rozwodowych, nierozwodowych. Bardzo znam się na tym. Mogę poprowadzić w sądzie, w różnych sądach rejonowych, okręgowych, apelacyjnych i tak dalej. Nawet w sądzie naczelnym, głównym w Warszawie mogę poprowadzić. Mogę do Strasburga nawet poprowadzić sprawę. Różne mogę brać sprawy sądowe, rozwodowe, apelacyjne, gospodarcze, kłótnie, nie kłótnie. Wszystkie takie sprawy mogę brać. Adres mój znacie. Bardzo proszę pisać do mnie, zgłaszać na moje biuro interwencji obywatelskich nadal. Z chęcią wezmę, niedrogo będę brać za taką sprawę. No, jak gdzieś dalej, to plus się liczy dojazd i tak dalej. No i bardzo proszę, ażeby zgłaszaliście się do mnie młodzi, tak jak powiem wszyscy, bo te, powiem tak, nie wszyscy adwokaci umieją wygrywać sprawy. Nie wszyscy adwokaci umieją poprowadzić sprawę dokładnie i rzetelnie. Nie wszyscy adwokaci znają się na prawach różnych, kodeksach karnych, kodeksach postępowania karnego i tak dalej, wykonawczym. Tu mam przed sobą wszystkie kodeksy karne, ustawy. Będę miał i zaraz kodeksy rodzinne, rodzinne rozwodowe, mam nawet takie same kodeksy, tylko w gablocie u mnie leżą. I kto chce gospodarcze, wszystko znam się na gospodarstwie, bo byłem o wielu lat na gospodarstwie, to znam się, jak gospodarkę można podzielić, jak można wszystko, jak trzeba napisać pozew, jak trzeba napisać wniosek, różne wnioski, jak trzeba różne wnioski wypełnić, znam się na tym, mogę to podjąć nawet. Też drogo nie będę brać, bo wiem, że teraz naród polski nie jest za bardzo bogaty, ale ja też nie jestem bogaty i tą cenę są zawsze urzędową, to trzeba wziąć. No i na tyle. Dziękuję bardzo.